Siemaneczko, widzę, sorry, że ostatnio nie było odcinków, ale no, wracamy. Za niedługo też jest rocznica kanału, chyba dwunastego. No, zapomniałam. I wtedy będzie chyba nawet live'ik, może live'ik będzie, ale nie twarzy na pewno jeszcze. W ogóle tutaj wymienili niestety to, wam ten skin mi się bardziej podoba bez tego remodela, ale no. Co to jest? Mityczne? Coś specjalnego powinno być lepsze niż mityczne. Jak w Brawl na przykład. <laughs> To jest wyjątkowe? Aha. Zmienili, no. Kurde. Aktualizacja moim zdaniem to wszystko popsuła. Tak naprawdę. Naprawdę się nie przyzwyczaję. Ogólnie teraz to jestem, widzę montażu, ja to nagrywałem tydzień temu przed tym. <laughs> I dobra, już słyszycie mnie, jak grałem. No i właśnie. Możemy sobie to zagrać. Nowy karnet wyszedł chyba? Nie wiem. Już. Zagrajmy to po prostu. No nie. I tyle. I co nam się wylosuje? Co to jest? O, to mi się podoba. Jakiś cesik. <laughs> C S G O normalnie. Ale wystąpił. O co w tym? No jak to laguje mi, no. Nie. Zabiję kogoś. Tu jest. Nie. Nie neta muszę zmienić. Się nie da. Nie da się. No co to jest, no? Otoczki piętnaście. No. Już widzę, że tej mapy nie polubię. No to muszę czekać, aż mi się przeładuje. O! Zabiję! Zabiję! Au, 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 au! Przetrwam to. Przetrwam to. Au. Tak! Dobra, już, ale tak tej mapy nie lubię. I teraz dawajcie coś fajnego. Chociaż można grać tam, bo to nie będę robił za dużo. No i proszę. A, żebym miał lagi kolejne? Nie, no to nie grać. Mi się nie chce. Że kogoś zabiję. Wtedy nie wiem, czy zabiję. Ja się chowam. Co to jest? Uuu, broń jakaś. Lepsza. Ty, lepsza je! Już widzę to. Lepiej strzela. Tu coś jest. Co to jest? Ja sobie no to poczekam.
Ej, bo oni mogą mnie z tyłu zejść. To jest tarcza jakaś. To jest tarcza, to jest tarcza. Zbierz to. Nie, rzuciłem. No. Wychodzimy? O! Prawie zabiłem ja. O ja. Oh shit. Nie! Zostaw mnie, idź sobie. Idź. Idź! Wywalaj. No nie! No nie! Ja tu umrę. A! No dobra, no. Więc widzimy się w rocznicy kanału następny odcinek, więc no co. Ja już się wami widzowie żegnam. Trzymajcie się do następnych odcinków. Pa!